There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn.
Witajcie, z tej strony Matornen, a ja witam was w kolejnym odcinku naszej serii Let's Play Plants vs. Zombies. Oczywiście bonus. Dobra, zaczynamy w tym odcinku bez żadnych takich większych przywitań. Sprawdzimy tam Zengarden, nasza gwiazdka chce wyrosnąć. No, proszę jak ładnie sobie wyrosła. Dobra. Zaczynam ten odcinek już po raz trzeci, więc już raz kostką rzuciłem. Się tylko tam zaplątałem w wymowie czegoś tam. No i wyszło, że dzisiaj gramy w minigrę. Już się przygotowałem na minigrę, tak więc minigry. Minigry mamy Invisighoul and Sing Stars, czyli gramy w Invisighoul. Właśnie. Invisighoul jest grą, w której wiadomo, przychodzą zombie, ale są niewidzialne. To się mi swarciło trochę, ponieważ wiedziałem, może nie wiedziałem, ale przeczytałem, gdzie może być pierwszy zombie. Tak, to jest gra, w której są zombie niewidzialne. Właśnie tutaj. Widać, a raczej nie widać tego, co się tu dzieje. Więc trzeba uważać. Zombie nigdzie nie widać. Jedyne, co ich widać, to przy ice roomach. Dostałem taki cień. Czy może nie cień, taki ślad. Już wiemy, gdzie jest nasz pierwszy. Gdzie jest zombie, którego można rozwalić. Skoro mam tu ziemniaka, to się nie martwimy na razie ziemniakiem. Na razie jedziemy spokojnie. Ta gra jest dosyć ciężko, nawet jeżeli nie mamy żadnych ofensywnych typu strzelania. Super, ten se z tego nic nie robi, ten se jeszcze mruga. Ojej, tu dwóch zombie jest, ała. No co jest? Super. I spokój. No, w końcu tutaj. Mamy jakąś linię powolną. Dobrze, że nasze roślinki widzą zombie, a... Dobrze, nasze roślinki widzą zombie, a zombie widzą nasze roślinki. Ale kwestia jest w tym, że my nie widzimy ich, co jest trochę źle. Ale nic, ale jedziemy. Ale jedziemy.
Tyż. Za dużo tych lilii coś tutaj dostajemy. Niestety. Aha, idzie. Idą wodne. No to super. Świetnie, tutaj jest. Stożek. Jeszcze jeden. Tu się jeszcze by przydała jakaś obrona. No ludzie, generalnie. Po co, nie wiem, po co mi Ice Room. Gdzie jest ten zombie, który tutaj był? Tu. Super. No. Dobra. O, fuck. To jest wiadro. Nie, tu jest wiadro. Jedyne, co można tutaj wskórać, to oczywiście poznanie zombie tylko po słuchu. Inaczej się nie da. No dawaj, odpadnij mu to wiaderko, bo co? Stoi, stać będzie tak to wiadro i żreć? Się zamyśliłem przy tym. Dobra. Na razie trochę można powiedzieć ciężko jest. Ponieważ te zombie są dosyć irytujące, jeśli chodzi o to, co tutaj widzimy. A właściwie czego nie widzimy. Widzimy, że tutaj leci zomboni. Ale nijak na to poradzić nie możemy, bo nie mamy czym. No, squash. Jeszcze ten idzie. Super. Idzie ten powalony. Achtung! Stać. O, super.
Tu jest delfin. Fuck it. Zomboni leci nam. Nie, tylko nie katapultę. No i super. No my oczywiście nie możemy nic kłaść na lodzie. O ludzie, ciężki ten poziom, ciężki. Można powiedzieć, tu bardzo dużo zależy od jedynie otwarta. Czy uda nam się wylosować tą sezonkę, co chcemy, czy nie. Ale nic, trzeba jechać jakoś. O kurde, następny zomboni leci. No i szlak by z nim. Tu leci. Bywa szlak. I smuggler. O, na zomboni nawet nie działają te ice shroomy. Już chociaż tego ziemniaka zostawimy sobie. Fiu. Udało się nie rozwalić naszego piszootera. O, ciężko będzie, jak to widać. Gdzieś tu wiadro kolejne leci. Tutaj zaraz nam zeżre. Już nie. Już wiadra tutaj nie ma. I tak coś nam zeżarło. Patrzcie, ten nawet spokój ma. Nie spodziewałem, że jeszcze aż na tym poziomie można mieć spokój na Invisigulach. Wypadł. Kurde. Jeszcze tu wiadro idzie. Nie w tą stronę poleciała pióra. Wydaje mi się, że będziemy musieli odpuścić tą linię. Kosiarką. Troszkę ich przejechało, trzeba przyznać. Ważne jest to, żeby teraz się nie dać zjeść.
Tutaj ktoś nam się wybija. Nie, tutaj. Leci. I zżera. Szczerze mówiąc, niezbyt lubiłem ten level zarówno teraz, jak i wcześniej. Zawsze jakoś tego levela nie lubiłem. Ha! Będziecie musieli jeszcze się weżreć w ziemniaka. Szlak. Myślałem, że bulwa ich załatwi. Ale nie. Dobra, wygraliśmy. Ledwo, ale się udało. Diamenta zasłużonego dostajemy. Ja się napiję triumfalnej herbatki. Odblokowaliśmy Bigulet Twist, czyli Bigulet w wersji Twist. A teraz zagram sobie w Seeing Stars. W Seeing Stars celem twórców jest, abyśmy gwiazdką wypełnili te pola gwiazdkowe. Oczywiście to jest normalny poziom, na którym możemy brać jak każde inne sadzonki. Skoro gwiazdka będzie robiła nam większy damage, to na pewno weźmiemy pumpkiny, na pewno weźmiemy ziemniaki. Weźmiemy sobie marigolda, no bo czemu nie? Skoro i tak już praktycznie, można powiedzieć, mamy miejsce. Głównym naszym atakerem będzie gwiazdka. No to weźmiemy może repeatera na później. Albo as i se bombę weźmiemy. Co? Albo chwilę. Melony! To yeah. Ready, set, plant. Oczywiście najpierw musimy zacząć od słoneczników, naszych słoneczników. Dobra, lecimy sposobem słonecznika. Czyli jakoś tak, nie wiem, z półtorej kolumny się zrobi. Przynajmniej teraz ich widać. To już by było chamskie, jakby ich w ogóle widać nie było. No dawać kaskę, będzie gwiazdka. Fua. Jest jedna. Za każde takie umieszczenie dobrej gwiazdki otrzymujemy taki dźwięk. Piryryt. Czy jak to nazwać? Nie wiem, jak nazwać ten dźwięk. Dźwięknięcie? No oczywiście jedna gwiazdka samego zombiego nie rozwali. Tak więc kurde! No super. Wybaczcie mi, będę musiał zrobić cięcie.
No. W Singing Stars chodzi nam o to, aby za pomocą gwiazdek wypełnić pola wyznaczone gwiazdką. Jest to każdy normalny level, tak jak każdy, tak więc jedziemy, można powiedzieć, jakąś normalną linię obrony. Znaczy słoneczka, weźmiemy sobie Marigolda, no bo czemu nie? Pumpkiny, żeby bronić. Zostały nam dwa, no to może, nie wiem, peashootery. Melonpulty. No i nie wiem, nie wiem, nie wiem. Albo tam bulwę sobie weźmiemy jakiegoś instanta. I repeater. No bo co tam. To jest, lecimy. A, drugi słonecznik. I widzimy tutaj takie pola wyznaczone jako gwiazda. Będzie taka wielka gwiazda strzelająca malutkimi gwiazdeczkami. Idzie zombie. Tak więc my zbieramy już na pierwszą gwiazdkę. Co by to go rozwalić. No i dostajemy dźwięk pridik. Nie wiem, jak nazwać ten dźwięk. Prididignięcie. No dawaj słoneczko, dawać. Jeszcze dwa, jeszcze dwa. Dawaj. O ludzie. Jak ciężko tymi gwiazdkami jest zombie rozwalić. Samymi gwiazdkami. Ałaj. Niedobrze, niedobrze. A przynajmniej pierwszy zombie rozwalony za pomocą gwiazdeczek. I znowu pridignięcie. I znowu kolejny zombie. Mam nadzieję, będzie roztrzaskany. Ustawiam sobie jakieś słoneczko, żeby była jakaś taka obrona. Czy zaplecze słoneczkowe, wróć. No. Double, double, double brains. Tak, podwójne mózgi. Double brains. Ręce im odpadają. Czyli dobrze. Ring, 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 ring. Jej! Mamy już taki kwadracik mały.
No i szlak. I leci wiaderko, ale nie w tej kondygnacji, gdzie potrzebujemy. Ale co tam. I już mamy krzyż. Taki malutki. Chodzi tu o krzyż w stylu układania kostki Rubika. Szczerze mówiąc, fajnie się nawet układa kostkę Rubika, tylko wiadomo, jak to są takie zwykłe kostki z targu za 5 zł. Potrafią dostać takie zacięcie, że po prostu po kilku dniach intensywnego składania, rozkładania leżą. No i rekordów się na tym raczej nie pobije. Ale ja miałem taką kostkę, sobie postawimy Marigolda. No bo czemu nie, bo tak fajnie wygląda. Miałem taką kostkę, składałem. Rekordów na tym nie biłem, bo po co. Ale nawet fajnie się układałem takie kostki. Tylko trzeba zobaczyć sobie poradnik na przykład na YouTubie. Jak to na YouTubie jest wszystko. Jak to mówią niektórzy. Nie wiadomo czy wszystko. Ale dużo rzeczy jest na YouTubie, tak w tym nawet i coś takiego. Układanie kostki Rubika. Wiadomo, poradnik, tam trochę popróbowania. Jak pierwszy raz mi wyszło, to cieszyłem się jak dziecko. Cieszyłem się naprawdę bardzo. Dwa nam marigoldy produkują pieniążki. No wziąłem jednak. No bo czemu nie? Mamy już gwiazdki, tak dosyć normalnie atakują. Dosyć poważnie. Udało nam się nie być zeżartym jeszcze. A na ani jednej kosiarce. Jedziemy dalej. Tylko że tu idzie wiadro! Kuźwa! Zobaczymy teraz pojedynek. Gwiazdki kontra wiadro. Kto wygra? A słoneczka się obijają, nie produkują słoneczek. Można było wziąć nawet magnes na tych wiadrów. Ale co tam. Marigoldów mamy 4. Tak fajnie wyglądają przy produkcji. No, strzelamy, strzelamy. Ściągamy, ściągamy. Jaka to była reklama internetu. Dobra. Zostały nam gwiazdki tylko jeszcze dwie do zrobienia. Będziemy kończyć gwiazdkowanie. Tak nam się gwiazdka ładowała. A przy okazji, skoro mamy i tak miejsce, no to można sobie kaskę pozdobywać. Dobra.
Będziemy kończyć. Yeah, wszystkie zrobione. Dostaliśmy diamenta. Już mamy 16 kafli. Trofeum, odblokować nową minigierkę. Super. Dobra. Big Trouble Little Zombie. Czy na odwrót? No dobra. Wracam do menu. Dzisiaj zagraliśmy sobie dwie minigry. Ja się będę z wami żegnał, jestem Matornen. Może jeszcze zobaczymy, co tam w Zen Gardenie. Nic. Nie wiem, czy tą gwiazdkę już można sprzedać. 5000. Uuu, nice. Nic tutaj raczej kupić nie możemy. A nawet jeśli, to ja zbieram na działa. Tak więc może kupimy coś w następnym odcinku, jeśli będzie kasa. I pamiętajcie, ja jestem Matornen. Powodzenia z waszymi potyczkami z zombiakami w minigrach. Zagrajcie sobie co jakiś czas w SingStars, bo to sympatyczna gierka z gwiazdkami. Więc cóż poradzić. Trzymajcie się. Cześć.